Witajcie na kanale, ja jestem Sehio, a to są paczki. Paczki, które zamówiłam niedawno z roślinami i niektórymi innymi rzeczami. Myślę, że Was zaciekawią. Stwierdziłam, że fajnie będzie nagrać coś innego na kanał, zwłaszcza że ostatnio moje rośliny bardzo zdychają, ale no jeśli chcecie room tour, w sumie house tour z roślinami, to dajcie znać, mogę Wam pokazać moje zdechlaki. <laughs> Chętnie pokażę. O, a tutaj kapeć Lady podpisany. <laughs> Zaczynamy od pierwszej paczki. Nie chcę tutaj mocno szeleścić, więc za chwilę Wam to wyjmę, ale generalnie jest to pewne ciekawe akcesorium. Nie wiem, czy umiem w ogóle wyciągać jedną ręką rzeczy. Jezu. Siatka. Siatka i łopatka. <laughs> O Boże, dobrze. Tak, jest łopatka, ale... O Boże, czemu taka brzydka? Zobaczcie. Czemu to takie jest? O Matko Bosko. No nie wiem, dlaczego taką łopatkę dostałam, taką kruszoną, że tak powiem. Tu też takie jakieś... Kurczę, ciężko mi to wyostrzyć, bo to wiecie co jest w ogóle na telefonie chłopa nagrywane, a on w ogóle też będzie miał nowy telefon. I ja będę miała nowy telefon, ale kurczę, te paczki za szybko zamówiłam, bo jeszcze nie mamy tych nowych telefonów. No nie wiem, no to taka dziura jest jakaś taka, no ale dobra. Ogólnie ostrzegali, że kiedy grzebie się w ziemi, to coś się tutaj może stać, więc no trudno. Ja jeszcze nie grzebałam, a już się stało. <laughs> No ale życie. Ważne, że jest po prostu. Cieszmy się z małych rzeczy. A tutaj jeszcze jedno akcesorium. O nie, na taśmę sklejone. O Chryste. Kto tak zrobił? Dlaczego tak się stało? No tutaj. No, czy ja nie mam nożyczek naprawdę? O, się coś otworzyło jednak. Mamy matę. Mata Vulcanus 100 na 100. Mata. Mata służąca temu, że tutaj do środka będę wkładała... O Boże, ale ja jestem <laughs> youtuberem tragicznym. Do środka będę wkładała... Co ja będę tu wkładała? Będę wkładała po prostu rośliny, które będę chciała przesadzić. To jest chyba na odwrót zrobione. Chyba tak miało być. Jezu, ta mata jest tak duża. Zobaczcie, jakie to jest ogromne. Ja tu mogę przesadzić normalnie cały las. Na tej macie. Matko Bosko, jakie to jest wielkie. W ogóle obok mam lustro, a nie chcę pokazywać twarzy, bo jestem anonimusem. I tutaj się jakoś to spina ze sobą i można sobie sadzić. I ziemia się nie wysypie, bo wiecie co, jak ja przesadzam rośliny, to mam tak, że rozkładam sobie worki na śmieci, tak tnę sobie nożyczkami. <laughs> Świetna wizualizacja!
Tnę sobie nożyczkami, no i wtedy po prostu to sobie rozkładam na tych workach, ale to nie jest wcale dobre, bo te worki, wiecie, no są dosyć małe i między szparę się dostaje ta ziemia i tak czy siak jest wszędzie syf. A mam nadzieję, że tutaj jak mam taką matę dużą, to jakoś będzie lepiej działać, ale czy to faktycznie jakoś się będzie trzymać? Jak to spiąć w ogóle? Tutaj są jakieś guziki. Guziki, zatrzaski, guziki są. No i co? I co teraz? Co z tym? Jezus. Chyba tak to ma być. Tak, dobrze, dobrze. Na drugą stronę jednak. Jednak na tą śliską. No i zobaczcie, i tutaj by było coś takiego z tej strony. Tak samo tutaj o, na te guziki. No i w środku by były te rośliny z tą ziemią. No nie wiem, jakieś to duże się wydaje. Trochę jednak może za duże, ale już dobra, no. Chciałam duże, to mam duże. <laughs> Także taka mata na pewno się przyda, bo od 2 lat mniej więcej kwiatów nie przesadzałam. Więc to będzie idealny do tego przyrząd. Przyrząd. Nie wiem, no i jakiś pomocnik taki, no. Taki czarny. <laughs> W sensie, Boże, zaraz zbanują mi ten film. Idźmy dalej po prostu, idźmy dalej. Dobra, zajrzymy teraz do tego małego pudełeczka. Małego, ale jakiego fajnego. Moja ręka ogólnie robi za statyw. Wiadomo, z jakiej firmy zamówione, bo wszystko jest obklejone tą marką. Ale zobaczymy, co jest w środku i w jakim jest stanie. Tutaj widzę coś. Coś żyje. Czekajcie do światła. Czy to żyje? Tak, to żyje. Zaraz odpakuję. Jest chyba całkiem dobrze. Przytrzymałam to po prostu rośliną. Więc tutaj będę odpakowywać i będzie widać. O Boże, tak, nareszcie dobry kadr złapałam. Wspaniale. Ach, ten profesjonalny youtuber, słuchajcie. Dobra, otwieram. O Boże, ja tak odważnie tutaj nożyczki wkładam, a może tam roślina żyje? No raczej żyje. Ale trzeba to uważać, a nie tak na pałę. Jezu, bym jej krzywdę zrobiła, zaraz zobaczycie. Ona by tego nie przeżyła. Dobrze, że wyjęłam te nożyczki. Okej, mamy ceropegię. Ceropegia Woodii. Jest właśnie taka piękniutka, tutaj malutka. Mam nadzieję, że urośnie bardzo duża. O, tutaj pięknie się rozwija. Widzę, że ma jakiegoś nowego liścia.
Trochę ziemi. No i tyle. Dzisiaj nie będę przesadzała tych roślin ani nic. Teraz będą chyba przez 2 tygodnie na kwarantannie, więc najwyżej będę mogła tę taśmę tutaj odkleić, ale na razie jeszcze nie odklejam, bo zrobi się syf w sypialni, a nie chciałabym jednak w sypialni mieć syfu. Mogę mieć w innych <laughs> częściach domu, ale może nie w sypialni. W każdym razie jestem zadowolona. Mała, ładniutka roślinka. Bardzo mi brakowało jeszcze takiej fajnej, bo aktualnie starzec zdycha, także miałam takie fajne kuleczki starcowe, ale musiałam się pogodzić z tym, że prawdopodobnie nie przeżyją. Tutaj mamy paprocie, zresztą widać, że tu są jakieś koperkowe sprawy. <laughs> Ja się śmieję, ale dla mnie dużo roślin kojarzy się właśnie z natką pietruszki i koperkiem, a tu są jakieś takie śmieszne zawijańce. Zobaczcie, jak to wygląda. Też jak takie ziele śmieszne, jak taka sałata. Nie no, całkiem spoko. Fajnie, że dali pałeczkę drewnianą. W sumie nie spodziewałam się drewnianej pałeczki. Nie znam się na roślinach za bardzo, więc trudno mi się odnieść merytorycznie, więc zajmuję się pierdołami typu drewniana pałka. Wydaje mi się, że jest ok, że nie jest chora ani nic. Trochę ma tutaj uschnięte, ale wydaje mi się, że to są też jakieś stare liście, nie? Więc to też tam widać, że te najnowsze ładnie rosną, że jest ok. Ogólnie całkiem niezłe, chociaż pokrój mi się trochę nie podoba, bo tu tak wystaje, tu tak z tej wystaje, że wolałabym tak bardziej tak w kupie. No ale może ona taka jest po prostu, więc dajmy jej być sobą. Kolejna roślina. Tutaj mamy paproć taką klasyczną. A, w ogóle Wam nie powiedziałam, jak ta się nazywa. Tamta się nazywała Nephrolepis exaltata witamina? Nie. Emina. Emina. Witamina. <laughs> Było blisko. I teraz wszyscy rośliniarze mają takie, ja pierdzielę, ona nawet nie umie czytać. No właśnie. O nie, ty. Jakiś robal tu łazi w tym kartonie. Bez jaj, to jest jakaś mucha w środku. No, zaraz wam telefon wezmę, żeby wam pokazać, że jest mucha w środku. Jest mucha. Gdzie jest mucha? Ona tu była, przysięgam. O, o. Widzicie ją? Ja mam nadzieję, że to nie jest ta muchówka jakaś czy coś tam. Mam nadzieję, że to zwykła mucha, a nie te wszystkie jakieś gówna. O, tu jest, zabijmy ją. No już, zginęła na moim palcu. W ogóle ten unboxing to jest jakaś masakra, co ja tutaj robię. Jeszcze nie widziałam youtubera, który coś takiego by odwalał, co ja tutaj odwalam, ale nieważne. Idźmy dalej. Nie przejmujmy się. Nie ma co siać paniki, być może jest to zwykła mucha. Zwykła po prostu jakaś owocówka. Nie siejmy paniki, zresztą była tylko jedna. Dobra, mamy paproć. Tą się chciałam zachwycić, bo widzę, że jest bardzo gęsta, bardzo ładna, ma duże liście, więc fajnie. I tutaj otwieramy ją.
Jest trochę zgnieciona przez transport, no ale to wiadomo, no jak ktoś kupuje na zamówienie rośliny, zamiast pójść do sklepu, no to wiadomo, że musi się liczyć trochę z tym, że trochę te liście będą lekko przygniecione do środka, ale ogólnie wydaje mi się, że całkiem spoko. Myślę, że dobrze będzie miała u mnie. Dobrze będzie miała u mnie, tymczasem u mnie statystyka wygląda tak, że 1/3 roślin nie przeżywa. Także będzie miała świetnie, ale może będzie w tych 2/3 szczęśliwców, którzy jeszcze żyją. Ona się nazywa Exaltata Nephrolepis wyniosły, po prostu, zwykła paproć. Niby zwykła, a jednak niezwykła, bo jest ładna po prostu. Idźmy dalej. Dobra, trochę się boję ruszać tej rośliny, bo to chyba z niej wyleciała mucha. Ale dobra, otwieram. Do odważnych świat należy. Mamy coś takiego. Takie pogniecione harmoniki. Strasznie mi się to podobało na zdjęciu i na żywo widzę, że jest tak samo ładne. Trochę mnie brzydzi ten środek, wygląda jak pająk, ale nie jest to pająk, ale trochę mnie to brzydzi, bo mam arachnofobię. Ale okej, dobra, nie będę na to patrzeć po prostu. Bardzo ładna, fajny też kolor, też trochę inny. Taki jaśniejszy, bladozielony. Nie wiem, liście ładne, w sumie zadbana roślina. Nie wiem, nie mam uwag. Pod liściem też nie ma żadnych niespodzianek, więc chyba spoczko. Co myślicie? Mi się podoba. Pierwsza, a nie, pierwsza paczka jeszcze nie za nami. Jeszcze mamy mój statyw do <laughs> otwarcia, ale nie wiem, czy teraz otwierać mój statyw i pozbywać się statywu. No dobra, spróbujmy. Tylko teraz weźmiemy inny statyw. Może paproć będzie moim statywem w tej chwili. Oj. <laughs> No i świetnie.
A few moments later.
Więc jeszcze nam z tej paczki została jedna mała roślinka, która była naszym statywem. I teraz szukamy nożyczek.
A few moments later.
W ogóle też tak macie? A, tu są <laughs> w kartonie, że nie możecie znaleźć rzeczy, które przed chwilą mieliście w rękach. Masakra. Ja już nie wiem, czy to starość, czy to głupota. Dobra, otwieram. Kolejna roślina. Jest to, proszę Państwa... Nie pamiętam nazwy. <laughs> Hoja carnosa. Podobno jest to dość popularna hoja, więc nic takiego szczególnego, ale jest to moja pierwsza hoja, więc dla mnie to jest bardzo szczególne, że moja pierwsza. No nie wiem, no chyba będzie żyć, ale nie zachwyciła mnie swoim wyglądem. Najbardziej mnie zachwyciła, jak już trochę jest większa, ale przyznam szczerze, że byłam trochę cebulą i kupiłam po prostu mniejszą, żeby mi sama urosła, ale no No nie wiem, mogłaby być większa. Ale to tylko moje preferencje, bo przecież taki rozmiar wybrałam, więc po prostu na przyszłość może jednak większe. Chociaż na przykład ta mega fajnie wygląda, a jest malutka, więc to też zależy może od tego pokroju rośliny. No nie wiem, tutaj wygląda jak po prostu taki jeden wielki kołtun, ale no hoja tak ma, przynajmniej ta. Jak ona się nazywała? Kompakta, Carnosa compacta. Kompakta taka, kompaktowa jest bardzo, no, zbita. Teraz czas na kolejną paczkę. Chciałam Wam pokazać mój nawilżacz powietrza, który kupiłam, ale nawilżacz powietrza wraz z paprocią robi aktualnie za statyw, więc tutaj przyniosę po prostu kolejną paczkę z roślinami. Dobra, muszę się streszczać, bo jest już 22. Ja o tej godzinie zazwyczaj śpię, ale widzicie, jak się poświęcam dla Was. Nie no, żartuję, też mam fan z tego. Zawsze mnie śmieszy, jak youtuberzy mówią, jak to się poświęcają, a tymczasem jest to ich w ogóle źródło utrzymania, więc to tak jak ja bym chodziła do swojej pracy i mówiła, Boże, jak ja się poświęcam. <laughs> Tymczasem za to mi płacą, no ale dobra. To już moja tutaj anegdotka. Lecimy do kolejnej paczusi. O, zobaczcie, jakie to jest przepiękne. Boże, tak bardzo chciałam mieć tego niedośpiana. Nawet wiem, jak on się nazywa, czajcie. Tak bardzo lubię tę roślinę, że nawet wiem, jak się nazywa. I zaraz się okaże, że to nie jest to. Nie, no to jest to, niedośpian. Niedośpian kłosolistny. No przepiękna roślinka. Jest co prawda malutka, bo wiadomo, jestem cebulą. Jakbym chciała wszystkie duże rośliny, no to <clears throat> wiadomo, jakby to było, ale no jest słodka. Trochę się boję tego jasnego ulistnienia, czy nie zabiję tej rośliny, no bo to jest jednak delikatna roślina. Ale no nie wiem, niby było, że nie jest taka trudna w uprawie, z tego co pamiętam na stronie, ale może źle pamiętam. W każdym razie jest przepiękna i mam nadzieję, że jej nie zabiję. <laughs> Oby nie. Kolejna roślina jest to malutki sukulent tak naprawdę. Taki śmieszny rozchodnik, taki bulwiasty. Ja ogólnie szukałam czegoś też na okno, żeby było trochę odporniejsze i lubiące suche powietrze. Wydaje mi się, że ten rozchodnik sobie poradzi, aczkolwiek on się chyba nie nadaje na takie super słoneczne tereny, więc tutaj może nie aż w pełne słońce, ale jednak do takiego bardziej suchego klimatu, wydaje mi się. No i ładny, nie wiem, ten mi się podoba. Niby jest mały, ale jest ładny. A niektóre właśnie małe to tak średnio, więc to zależy od rośliny. Ta akurat mi się mega podoba. Tutaj mamy jakąś tubę, znowu z pałką. To jest roślina na pełne słońce. Podobno świetnie sobie radzi. To się nazywa chyba kalanchoe. Wiecie, spędziłam na stronie sklepu kilka dni, więc czegoś się nauczyłam jednak. <laughs> Uważam, że bardzo dobrze zapakowane. Co prawda już te ocieplacze jakieś nie są turbo ciepłe, Ale naprawdę spoko. W sumie nie wiem, po co ta pałka do takiej rośliny. Czy ona będzie się pięła po tej pałce? Chyba nie, ona nie jest taka pnąca. No nie wiem. W każdym razie ona jest idealna podobno na takie bardzo słoneczne stanowiska i sobie radzi z takim ciężkim letnim słońcem, więc idealnie na właśnie takie okno popołudniowe, które mam. I nie wiadomo, co tam postawić, bo tam po prostu słońce wypala wszystkie liście. Mam nadzieję, że tej nie wypali. Oby wypaliła. <laughs> W sensie nie liście, tylko ona wypaliła w tamtym miejscu. W sensie wiecie, o co chodzi. Boże, idźmy dalej. Tutaj mamy taki pióropusz. Pióropusz, a w środku, o mamuniu, jaki piękny skrzydłokwiacik. Zobaczcie. Jaki on jest uroczy. O Boże, żebym go nie zabiła. Błagam, żebym go nie O nie, jakiś robal wyleciał. O masakra, normalnie robale są w tych paczkach. No, fuj. Jesus. Ja przepraszam, że tutaj zrzuciłam, ale normalnie na kapciu jakiś robal się pojawił. Zabiłam go już, ale... No powiem wam szczerze, że jestem trochę w szoku, że mi tu coś wylatuje, kilka wodna w mojej sypialni. Jak ja mam tu zasnąć później? To jest dramat. Jak mam zasnąć później z tymi robakami? Nie wiem. Boże, już się zaczęłam stresować, powiem wam szczerze, ja kocham rośliny, ale robaki też za dużo. <laughs> Dobra, w każdym razie skrzydłokwiat jest w stanie bardzo dobrym, jest trochę zgnieciony przez transport, to wiadomo. Tutaj listki ma takie całkiem, całkiem, tu coś się rozwija. Ogólnie z mojej perspektywy skrzydłokwiat jest trudną rośliną. Mam aktualnie skrzydłokwiata variegatę i on tam ledwo żyje, więc nie wiem. No, ale tutaj wydaje się, że ten jest całkiem spoko. Pod liśćmi nic nie widzę specjalnego, tylko ten jeden robal wyleciał, co mnie przestraszył na maksa. No, ale chyba jest git. Aż strach po prostu ruszać kolejne paczki, powiem wam szczerze, ja mam taką fobię na robaki, że to jest dramat. Ale dobra. Znowu to powiem, do odważnych świat należy. O Boże, jaki duży! Myślałam, że będzie mniejszy. Jednak takiego dorodnego dostałam, zobaczcie. Patrzcie na to. Co to jest za cudo? To jest tak śmieszne. W ogóle wygląda jak taka małpa, co nie? Taki goryl tu ma takie ramiona. <laughs> O matko, no takie bonsai śmieszne. Fikus taki. Sobie fiknął. I ma takie śmieszne tu garby. No śmieszna jest ta roślina. Patrzę jeszcze pod liściem i nie wiem, tak dziwnie trochę pod liściem. Wy musicie mi ocenić, To białe takie? To tak ma być? Oceńcie mi to, please. O, to tak ma być? Nie wiem, czy to suche jest, czy to tak... Czy to takie odbarwienie po prostu? Coś tu jest na tych liściach? Nie wiem, Boże, ja się tak nie znam na roślinach, że to jest hit. W ogóle chyba ktoś powinien tutaj ze mną otwierać, kto się na tym zna. Żeby mi tutaj doradzał. Tutaj zamówiłam jeszcze jakieś podłoże uniwersalne, ale chyba wiecie co? Najpierw to podłoże włożę po prostu do zamrażarki, żeby te wszystkie robaki zgniły. Bo boję się, że one są też w ziemi. Tutaj też coś jest, a też podłoże uniwersalne. No, trochę ziemi po prostu. I czas na kolejną paczkę. Tutaj klimat z badylem. Ostatnia paczka. Tu będzie coś dużego. Jakie piękne, zobaczcie. O matko bosko. I nawet nic nie wyleciało, żadnej muchy, także sukces. Trzecia paczka była najbardziej szczęśliwa. Zresztą to poprzednie to wyglądało mi na mola, a nie na muchę. No ale dobra, nieważne. Zobaczcie, jakie piękna szeflera jest. No jest po prostu idealna, jak z obrazka. Zobaczcie te nowe liście. I pod liściem też jest pięknie, wszystko ładnie, idealnie po prostu. Może ja ten bonsai odstawię w ogóle od innych roślin. On se kwarantannuje teraz. No, a tutaj szeflerka jest po prostu idealna. No, tu jeszcze ma takie małe, zobaczcie. Jezu, czy to widać? O, tutaj widzicie? Takie małe cipcie są. Słodkie. O panie, a ta jaka wielka. I takie kwiecie, oto, takie oto kwiecie, dosyć duże. Nawet się nie mieści mi tutaj w kadrze, o tu wam pokażę, takie kwiecie. Jest to przepiękna pachira. Ona jest, wydaje mi się, o nie, jeden listek się złamał. Jeden listek się złamał, zobaczcie tutaj. No ale to transport, no wiadomo, no. Tutaj kurierzy nie oszczędzają tych roślin, więc trudno, zdarza się, ale ogólnie jest przepiękna. Może jej się ten listek zasklepie, bo to czasami te rośliny wytwarzają jakieś te substancje lecznicze, coś tam sobie te rany jakby zasklepiają, więc może jeszcze nawet ten listek jest do uratowania, tylko trzeba by go było jakoś tak przykleić bardziej do tej roślinki. No, ale ogólnie jest bardzo ładna. Myślę, że godna polecenia, tak samo jak właśnie szeflera też jest super, więc te dwie jak najbardziej polecam. Mam po prostu cały pokój teraz w tych wszystkich kartonach i papierach, dramat. Dobra, otwieram kolejne. Tu już końcówka będzie, zobaczcie, tutaj jest taki mały krotonik, bo kroton też u mnie zdycha. <clears throat> No cóż, zdarza się, więc takiego małego zamówiłam na pocieszenie.
Może on przeżyje. Chociaż jest mały, a małe to czasami ciężej jest utrzymać przy życiu, bo no szybko jak już padają, to nie ma za dużo liści. Ale ten jest całkiem taki spoko. Jak na taką małą roślinkę, to jest co odpadać, że tak <laughs> powiem. W razie problemów. Ale widać, że pod liśćmi nie ma żadnych problemów. Jest piękniutki, też takie błyszczące ma liście. No naprawdę zadbana roślinka. I jeszcze ostatnia roślinka nam została, to jest bodajże taki mały... Co to było? Co mi padło? Aglaonema chyba, taka malutka, tak. Miałam już kiedyś taką, natomiast przelałam ją. Więc teraz mam nadzieję, że przeżyje. Będę ją zdecydowanie mniej podlewać niż wtedy, bo po prostu ją zalałam. To już wszystkie roślinki. Na koniec chciałam Wam jeszcze pokazać mój, no ten taki nawilżacz powietrza, ale właśnie teraz będzie problem z kamerą, więc pozwólcie, że tutaj wrócimy do świata. O, jeszcze Wam pokażę te wszystkie rośliny, co zamówiłam. Tu jest ten bonsai. Trochę podejrzany, trochę się go boję. Tu są te przepiękne roślinki. O, proszę bardzo. Te z tej paczki i tutaj jeszcze. Tu są jeszcze roślinki. O. I tam jest jeszcze ten taki śmieszny pogięty. Trochę podłoża, wiadomo. No i do tego to. A przepraszam, jeszcze tu coś zamówiłam. Jezu, bym to wyrzuciła do śmietnika. A to jest, wiecie co to jest? To jest po prostu termometr z mierzeniem od razu wilgotności powietrza. I mamy tutaj w paczce było 56 wilgotności i 15 stopni. Przynajmniej po przyniesieniu do domu, bo w sumie pewnie już się trochę nagrzało. No, także to jest bardzo potrzebne. Mam to w prawie każdym pomieszczeniu, w różnych miejscach, tylko że właśnie brakowało mi dodatkowego. No, żeby wiedzieć po prostu, ile ma ta roślina. A i jeszcze tu trochę ziemi kupiłam. Ziemia jakaś tam jedna i druga, i dla takich kwiatów, i dla innych. A tutaj mamy wielką paczkę. Dobra, dostałam się. Przedarłam się przez wszystkie trudności. Aha, a tu jest taśma. No to fajnie się przedarłam przez wszystkie trudności. No dawaj! O, dobra. Jest już otwarte, można zaglądać do środka, to jest zawsze też takie ekscytujące, jak ktoś otwiera pudełko i nigdy nie wiadomo, co jest w środku. Niektórzy youtuberzy to w ogóle otwierają wcześniej i później, wiecie, nie ma już takiego efektu. Efektu zaskoczenia, jak z tymi muchami, o masakra. Dobra, i tutaj mamy pianki oraz... Jezu, jakie to wielkie bydle jest! Kurka wodna, ja myślałam, że to taki mały będzie. Ja aż muszę wstać, bo ja tutaj muszę pokazać moje kapcie normalnie z powrotem. No powiem szczerze, Że takiego pudła to ja się nie spodziewałam. Ja bym się, kurde, zastanowiła 5 razy, jakbym wiedziała, że to takie duże będzie. W sensie wiem, że to jest dosyć wydajny sprzęt. Podobno z jednej strony właśnie jest dosyć cichy, a z drugiej strony jest dosyć też wydajny, więc spodziewałam się, że skoro on pasuje na mieszkanie 50, pokój 50 metrów kwadratowych, coś takiego, no to spodziewałam się, że musi być trochę większy, ale to jest po prostu taki wielki kloc. Fakt, że i tak całkiem elegancki, bo tutaj ma taką nóżkę srebrną, to całkiem fajnie będzie wyglądać w pokoju, ale mimo wszystko, no to jest taki dzwon, że szok. No, także mogę później Wam dać znać, albo nie wiem, w jakimś kolejnym filmie, jeśli Wam się takie filmy spodobają, to będę po prostu kręcić kolejne, więc wtedy mogę Wam dać znać, jak on się sprawuje. Chyba nie muszę mówić, że film nie jest w żaden <laughs> sposób sponsorowany, nie mam sponsorów, sponsoruje mnie tylko Balbina Biedak. No, także <laughs> nie wiem, czy Balbina Biedak by takie zakupy sponsorowała w ogóle, ale może mnie Szpadel mnie może z Kwitnących Wzgórz tutaj sponsorować, także no, <laughs> tyle w kwestii sponsorowania. No i dam Wam znać, jak to się sprawuje, jeśli chcecie takie filmy. W międzyczasie może trochę ogarnę sprzęt, bo będę miała już nowy telefon, może będzie jakoś lepiej nagrywał. Kupiłam też statyw, więc będzie na pewno trochę łatwiej. No a tymczasem żegnam się z Wami. Jeszcze szybki rzut na rośliny, żeby zakończyć ten film pozytywnym, zielonym akcentem. I do widzenia!